Jurajska Szkoła Magii i Iluzji. Witajcie na kanale T V Jurajska. Ja jestem Kacper i w dzisiejszym odcinku razem z Lady Sariel i Faridą odwiedzimy szkołę magii. Ale zanim musimy się przebrać, więc odwiedzimy parę sklepów. A na sam koniec spróbujemy magiczne fasolki wszystkich smaków. Jakbyście mogły trafić do szkoły magii, to czego byście chciały się uczyć?
Jak zamienić panią od chemii w żabę.
Teleportowanie się.
Teleportacji.
A u ciebie?
E, również.
Jak skakać na desce.
<laughs> Na desce? W szkole magii? To mi się wydaje, że w trochę innej <laughs> szkole byś się tego uczył.
To nie wiem, no. Jak poprawnie czy pi czytać, bo nie umiem czytać.
Czytać w myślach na przykład.
Chciałbyś czytać w myślach?
Byłoby ciekawie, no.
No to co? Wchodzimy do szkoły magii.
Tak, ale zaraz, ty chcesz tak?
A co jest?
No jak?
No nie, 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 tak, tak nie możemy tam wejść.
To co? O!
To nie zawsze wychodzi. I co teraz?
Zakupy? Lecimy na zakupy!
No dobra, to chodźcie. Za szesnaście złotych.
Myślę, że tutaj coś znajdziemy.
Jezu, jakie fajne! O mój Boże!
Ciekawe, jak im poszło.
No siemanko.
Jak pasujemy?
To może jakaś prezentacja?
No to co, przebraliśmy się, no to idziemy do szkoły.
Nie musimy iść, możemy lecieć.
No dobra, jak to się robi?
No tak.
Proszę.
No i lecimy.
Dobra.
Mogę?
Ta lina jest jaka? Ona jest naj? Najdłuższa. Druga jest z kolei naj? Najkrótsza, a trzecia jest naj? Najśredniejsza. Jak stopniujemy, to stopniujemy wszystkie. To jest bardzo istotne, już wam tłumaczę dlaczego. Bo za chwilę może zacząć wam się wydawać, że liny są, są całkiem podobne lub wręcz identyczne w swojej długości. Ok? I dla przypomnienia, to jest ta lina, która była najdłuższa, to jest ta lina, która była najkrótsza, a to jest lina, która była jaka? Naj? Najśredniejsza. Bardzo dobrze. Jak się to wypije, nie można potem prowadzić samochodu, dobrze? Chyba że ma się prawo jazdy, wtedy totalny spokój.
A teraz pora na nasze magiczne fasolki.
To zaczniemy sobie od czerwonych. Co wy na to? Czerwone pasują?
Mhm.
To jakie są czerwone? Shake truskawkowy albo zdechła ryba. To kto pierwszy?
A jadłeś kiedyś zdechłą rybę?
Nie.
A żywą?
To się przekonam, jak smakuje. No, losuj. I poczekaj, poczekaj. Losuj. Losuj.
Ciekawe, co to jest.
Uwaga. Bierzemy.
Mmm. Dobra. Truskawka. Całe szczęście.
Nie, to nie jest
To nie jest truskawka, zdecydowanie to nie jest truskawka.
Miałam szczęście.
Ej, mamy, <coughs> mamy jakiś papier albo coś? To nie było najlepsze, muszę przyznać.
No nie.
Co prawda smakuje jak truskawka, bo tak naprawdę udawaliśmy tylko.
Tak, tak, dokładnie tak było.
Także <laughs> przejdźmy do następnego.
Nigdy nie będziecie wiedzieli.
Dobra, no to, to teraz ty weź.
Um. Trzymajcie kciuki. Zielone.
Zielone.
Posłuchajcie.
Daj, dawaj. Ja jestem...
Gruszka albo gluty to są.
I to tak. Gruszka albo żółty tak.
Po zapachu nie da się...
Nie no, pachną tak samo, dobra, no.
No dobra.
Jeden, dwa, trzy. To chyba nie jest gruszka.
Jak smakuje gruszka?
Ej, to ma smak?
Nie, nie. Ja chyba mam gruszkę, no bo... Chyba, chyba, chyba miałem gruszkę w takim razie. Wiesz?
Mam nadzieję, że brzoskwinia.
Po zapachu się nie...
Nie, one
Dobra.
Nie.
tak samo, bo mają...
No dobra.
No. Okej.
No jest spoko.
Dobre.
Wygrałam.
Brzoskwinka.
Okay. Nie jestem pewien, ale raczej to nie smakuje. Okej, <laughs> okay, teraz rozgryzłem to. Okej, jest, jest dobrze, jest dobrze. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu. Tu była z nami i...
Sariel.
Farida.
I do zobaczenia. Wbijajcie na sociale. Hej, hej!